Cześć, witam Was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać wykot samiczki. Okociła się w końcu ta żółta samica. Długo, długo czekałem na ten wykot. Zaraz Wam wszystko pokażę. Samiczka pierwszy wykot zmarnowała, ale teraz zaraz Wam pokażę, jak się u niej sprawy mają. Mają się tak. Jest 7 młodych. Już bardziej tam nie będę stresował. Ale wszystko było dobrze. Ogólnie urodzonych było 9. Jeden został zdeptany, a drugi wyszedł z gniazda. Ale myślę, że 7 to i tak jest bardzo dobra liczba. Mam nadzieję, że będą się fajnie chować. Bardzo, bardzo czekałem na ten wykot. No i się w końcu udało. Tutaj mamy 3 młode termundy. Ich matka już jest zakocona. Ich. Tutaj są tylko 3, więc matka już na spokojnie. Zaraz one będą odsadzane i matka już będzie dawała kolejny miot. Tutaj mamy też samiczkę, która się okociła po tym. Później wam może pokażę samca zaraz. Ma ona 7 młodych, też zaraz pokażę. I filmów nie było trochę dłużej przez to, że właśnie czekałem na wykoty tych dwóch samiczek. O, już wam je pokazuję. Te są troszkę starsze. Jest ich tu również 7. Dobra. No i jeszcze czekamy sobie na wykot tej samiczki. Jest to samiczka belga. Ma ona termin na 17. To jest drugi, chyba najważniejszy wykot w tej hodowli, na który czekam. Już tam ma nanoszone słomy. No i myślę, że będziemy na pewno chodzić tak jak do żółtej. Chodziłem w nocy, żeby zobaczyć jak tam. No i na szczęście się wszystko udało. No i ta, co ma 7, no to jest po tym samcu, nie? Bo ten jakoś, nie wiem, w tym roku daje mi wszystkie, co były samice nim kryte, to są 3 młode. Aczkolwiek nie wiem dlaczego tak jest, bo w tamtym roku było też 8 i 10 po tym samym samcu. Tutaj są te 3 młode. A i jeszcze tak wszystkie, znaczy wszystkie, no oprócz tych młodych, ale tamte, te wszystkie już zostały poszczepione, łącznie z tymi i z matką, bo już ona ich nie karmi.
Ale sobie tak siedzą, bo w sumie nie wiem, jeszcze ich nie oddzieliłem. No. Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji i łapeczki w górę. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Cześć.